Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie. No i ten marker, który widzicie, chyba pokazuje wszystko. K V K is over. Tak, e, no i jako, że teraz nie będę już walczył, e, no to opowiem chociaż o tym, jak do tego doszło wszystkiego. E, No tutaj w ogóle, zobaczcie, <laughs> zatrzęsienie jest wręcz markerów, e, jeśli chodzi o to, co się dzieje. No ale widzicie, jeszcze nawet nie otwarł się Kingsland, już K V K się zakończyło. Pod wieloma względami jest to dramat i oczywiście wiele osób jest już z tego niezadowolonych. Mm. Na otarcie łez możemy powiedzieć tyle, że w sumie no myśmy wygrali, tak? Jesteśmy już zwycięzcami tego K V K. Em, Szczegółów wam nie podam, bo i szczerze ani nie byłem przy tym, ani się jakoś specjalnie tym nie interesuję. Tutaj u góry, jak widzicie, jeszcze trwa wyrzucanie ze strefy, e, ognia, o którym też za chwilę powiem. Woda, jak widzicie, jest cały czas tutaj, e, zostawiona, powiedzmy, w spokoju. My też, no i chyba będziemy się już po prostu szykować na następne K V K, mimo że tego zostało nam chyba jeszcze dwadzieścia parę dni, no tak jak już mówiłem, była jeszcze nadzieja na jakieś walki, pokażę wam statystyki i powiem o wszystkim. Ale na początek, jak do tego w ogóle doszło, że skończyła się walka? No bo przecież ostatnio, kiedy, e, powiedzmy mieliśmy kontakt, no to walczyliśmy tutaj o tą bramę siódmą, były tutaj mobilizacje, były walki, walczyliśmy i paliliśmy forty i tak dalej. No typowa, powiedziałbym, walka, e, w siódmej, e, przy siódmej bramie. No i, e, ogólnie z naszej strony to wyglądało całkiem spoko. Tak jak walczyliśmy bardzo, e, mocno i bardzo dużo w strefie piątej, tak to wyglądało, że będzie wyglądało w strefie siódmej. E, rywale dobrze przygotowani, dobrą mieli też aktywność. E, tak jak mówiłem, tam nie było opcji jakiegoś, mm, zrzucenia fortu na ich stronę, bo po pierwsze, zobaczcie, bardzo dobrze się przygotowali e, i mają tutaj tą strefę, e, zamkniętą, a po drugie po prostu no, myślę, że i tak nie bylibyśmy w stanie ze względu na to, że, e, ten rywal jest naprawdę dosyć mocny. E, Także po naszej stronie, gdyby to od nas zależało, w sensie, że od wiatru i od wody, to pewnie, e, walka by trwała i trwałaby jeszcze ta walka tutaj do Kingslandu, tak? Czyli tutaj też by tak to wyglądało, bo mie-, między nami, co prawda myśmy wygrali tą piątą strefę, ale wiecie, no tutaj dużo miało wpływ tego, kiedy się otwarło sanktuarium. I wcale nie było tak powiedziane, że na pewno wygralibyśmy tutaj i w strefie, e, przy tej bramie siódmej, to znaczy no tutaj przy tej bramie siódmej de facto nie da się niczego wygrać wielkiego, no ale, e, w Kingslandzie myślę, że tutaj między tymi dwoma obozami mogło być jeszcze bardzo ciekawie. Natomiast, e, jak to czasem bywa, e, To czasem jest tak, że właśnie jedna jakaś mała kwestia sprawia, że K V K się kończy. U nas tą kwestią był obóz ognia. Obóz ognia nie potrafił niestety zabudować sobie całej tej strefy, mimo że wydawało się, że to jest totalnie kluczowe. Mają tutaj cztery królestwa, które są dosyć duże, no ale nie zrobili tego dobrze. Mieli tutaj przy, tych, przy tej bramie chyba, nie wiem, osiem fortów wrzuconych, żeby im ziemia nie przeszła na drugą stronę. No i dobra, to jestem w stanie zrozumieć, ok. Ale jednocześnie zobaczcie, jak blisko ziemia była w stanie im tutaj zrzucić fort. I zrzucili im ten fort bardzo szybko. Yy, czyli jeszcze pierwszego dnia, ale to nawet, wiecie, nawet nie minęło dwanaście godzin, ja nie wiem ile, cztery godziny trwało, żeby tu zrzucić fort, więc w ogóle byli w stanie to zrobić. Znaczy, prawda jest też taka, że jest to niby niedaleko bramy, no ale wiecie, no, żeby tak zrzucić fort, to trzeba naprawdę mieć dużą przewagę w polu. Ziemia tą przewagę miała, fort zrzuciła. No i jak wybudowali ten fort, to ogień już praktycznie w ogóle przestał się bronić. Nie? Oni tutaj nie zablokowali, nie robili nawet tutaj jakichś podwójnych flag, żeby ich spowolnić, nie, nie wiem, nie użyli fortów, żeby zablokować na przykład te bramy, a przecież to jest spokojnie do zrobienia, bo tam, wiecie, Kingsland się otwiera jutro, to jest to otwar-, otwarcia, od otwarcia tych siódmych bram do ósmych jest dosłownie kilka dni, to się da przetrwać. To nie jest tak, że oni musieli przetrwać dwa tygodnie, ale ziemia było widać, że już jest po prostu zrezygnowana. Ja, yy, okej, mógłbym, przepraszam, nie ziemia, co ja gadam, ogień oczywiście. Ogień, yy, tutaj mógłbym nagadywać dużo, że o właśnie wina ognia, że ogień nam zepsuł K V K i nawet gdzieś tam coś takiego napisałem, ale po dłuższym namyśle yy, powiem wam, że trochę też matchmaking był tro-, bez sensu, tak? No było od razu wiadomo, że ogień jest dużo słabszy, w sensie, że oni, jeśli chodzi o siłę, to mieli wysoką, no ale jeśli chodzi o kill pointsy, było widać, że oni są słabi. Mówiłem to chyba od samego początku, no i był to duży minus, tak? Jeżeli mamy trzy obozy, które są w miarę jeszcze przystające do siebie, a ten dru-, ten czwarty mocno odstaje, no to wtedy robi się problem. Tym bardziej, że ziemia okazała się naprawdę bardzo solidna, ogień bardzo słaby, no i to było po prostu takie pojedynek dupy z batem, yy, jeśli chodzi o ziemię i ogień, i ogień dostawał cały czas oklep. No i dlaczego to miało tak duży wpływ na całe K V K? No miało to cały duży wpływ na całe K V K, ponieważ woda, która naprawdę świetnie grała całe K V K, yy, i aktywnie i w ogóle nie mam nic im do zarzucenia, no jak zobaczyli, że ich sojusznicy prawdopodobnie nawet nie będą w stanie wejść do Kingslandu, no to też kto będzie chciał grać K V K na zasadzie takiej, że my się wystawiamy po to, żebyście wy nas bili. I oczywiście nawet jeśli chodzi o wymiany, to tam robili dobre wymiany, ale często tak bywa w K V K, że nawet jak ta, y, część, y, tej wojny jest całkiem spoko i można się, powiedzmy, dobrze bawić po prostu, to wiele osób, kiedy już nie ma opcji absolutnie żadnej na ten zigurat, na te nagrody końcowe, to po prostu odpuszcza. I podejrzewam, że to było coś w tym stylu. Kto był pierwszy? Nie wiem, nie wnikam. Ogień, tak jak mówię, najpierw zrzucili im ten pierwszy fort, później drugi, w ogóle zobaczcie w jakim miejscu, ale ogień wydawało mi się, że był naprawdę mega zrezygnowany. Chyba właśnie od momentu zrzucenia tego pierwszego fortu oni już stwierdzili, że oni już po prostu strefa czwarta i goodbye. I możliwe, że nawet powiedzieli swoim sojusznikom z wody, że no dobra, my już nie kończymy, nie walczymy, przepraszam, K V K is over, goodbye, we are farming i tak dalej. Znacie te wszystkie teksty. No i kiedy woda została z czymś takim, bez sojusznika, kontra dwa obozy i jeszcze jeden obóz, z którym no przegrali w wcześniejszej strefie i są mocni, no to pewnie też chcieli e, zakończyć K V K. Nie bardzo mieli inne wyjście. No i cóż, tak to się niestety skończyło. Szkoda. Najlepiej by było, żeby obóz ognia był trochę mocniejszy. Wtedy by było spoko, nie? Wtedy oni by walczyli sobie dalej z ziemią. My, podejrzewam, mielibyśmy tu naprawdę fantastyczne K V K w tym pojedynku właśnie naszym z wodą, ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Także tak to się mniej więcej zakończyło. Tak jak mówię, nie będę podawał tutaj żadnych szczegółów z dyplomacji, ponieważ ich nie znam, ale też nie znam ich specjalnie, bo nie, nie chciałem się nawet interesować, jak to wszystko było. Myślę, że dla mnie to tutaj szczerze, jeśli chodzi o nasze tam przywództwo, szczególnie tam właśnie naszego lidera Krajta, jestem, myślę, że on jest naprawdę bardzo spoko i jakby zrobił wszystko tak, jak powinno być, że nie dało się po prostu tego inaczej załatwić. No jest załatwione tak, jak jest, tak jak jest załatwione. Także tutaj, mimo że jestem krótko na dwa trzy osiem jeden, to mam takie pełne zaufanie tutaj dla niego i nie jestem jakoś, nie wiem, rozgoryczony, nie płaczę. Mam oczywiście może jakiś taki żal, ale ogólnie żal do tego K V K i, i takie, wiecie, niespełnienie, bo jeszcze chciałem zrobić więcej na tym K V K, no ale cóż, trudno, tak to wygląda. Dobra, no to właśnie, skoro mówimy o tym niesmaku, no to głównie jest to związane z tym, jak mi poszło osobiście, bo naprawdę uważam, że tutaj wojna całkiem spoko, ale jeśli chodzi o te moje numery, no to jak oglądaliście filmik sprzed K V K, gdzie mówiłem, że może, może uda się dobić do dziewięciu miliardów kill pointsów, no to widzicie, jak to wygląda. Nawet nie jestem blisko. <clears throat> Ale właśnie tutaj byłem jeszcze przygotowany, bo te surowce, które widzicie, to nie są moje pełne surowce. Ja mam tutaj naprawdę bardzo dużo w plecaku, yy, około półtora miliarda każdego surowca, więc ja jestem gotowy. Jestem gotowy też nawet pod względem przyspieszeń. Mam na tyle przyspieszeń, że spokojnie mogłem jeszcze spożytkować te, te surowce i myślę, że tutaj dobiłbym trochę więcej. Może nie do dziewięciu miliardów, bo naprawdę o te kill pointsy tutaj było trudno, ale osiem przecinek osiem myślę absolutnie spokojnie bym zrobił, gdybyśmy walczyli, wiecie, cały czas w siódmej strefie i jeszcze w Kingslandzie.
Może nawet osiem przecinek dziewięć, może gdybyśmy jeszcze musieli, wiecie, e, tam żyłować, e, rywali w ich domowej strefie i jeszcze tam byłaby walka, to może nawet by się udało te dziewięć miliardów zrobić. Szło mi to powoli. Ech, no i cóż, tak to, tak to teraz wygląda. Jeśli chodzi o moje statystyki zmarłych, no to tu widzicie milion. Tutaj też sobie zostawiłem zapas, bo plan był taki, żeby zabić dwa miliony tych jednostek finalnie. Nie chciałem tego robić zbyt szybko, no bo wiadomo, jakbym zabił te dwa miliony na samym początku, to później de facto nie miałbym kim walczyć, więc ja chciałem tak, e, gdzieś tam sobie to, powiedzmy, dozować zabijanie moich jednostek, tak żeby później móc wyjść tam dwoma, e, przepraszam, czterema marszami, później może tylko już trzema, mm, ale mimo wszystko dalej walczyć. Te wszystkie statystyki, e, które dla mnie są ważne, wyglądają słabo. Widzicie, jeśli chodzi o zabite jednostki rywala, to jest szesnaście milionów. No i cóż, nie wygląda to zbyt, nie, zbyt dobrze. Tyle tylko sobie, e, mówię, że w sumie jeśli chodzi o nasze królestwo, to nie wyglądam aż tak źle. Jak tam było podsumowanie, to wydaje mi się, że byłem na trzynastym miejscu z całego naszego królestwa. Uważam, że to nie jest ani dobry wynik, ani zły. To jest taki wynik, powiedzmy, ok. Ja myślę sobie, że naprawdę ja byłem jeszcze gotowy na więcej i myślę, że udałoby mi się tam doskoczyć do tej pierwszej dziesiątki, gdybyśmy walczyli dalej, no ale oczywiście o tym się nigdy nie przekonamy. Szkoda, bo akurat w tym tygodniu miałem trochę więcej czasu, żeby zawalczyć i myślałem sobie, dobra, w tym tygodniu te statystyki podpompujemy, no i widzicie, jak to się skończyło, tak, drugiego dnia. E, kiedy właśnie siadałem po to, żeby okej, dobra, walczymy znowu, trochę dalej pompujemy, no i niestety nie udało się. E, walka tutaj była ciężka, tutaj było dużo walki właśnie takiej w bolu, mm, trudnej, e, czyli wiecie, były takie, miałem takie wymiany, jeśli były wymiany dobre, e, to często to były takie bardzo małe, po kilka sekund, gdzie tam, wiecie, kill pointsów się nie zdobywa. Jak zaczynałem trochę więcej walczyć, to rywale mnie szybko niszczyli, ale i tak uważam, że w tym bolu szło mi trochę lepiej. Nawet później udawało się, e, takie naprawdę całkiem spoko wymiany robić, wiadomo, raz lepsze, raz gorsze. Tutaj w tej siódmej strefie, e, używałem też tych, em, no właśnie ataków dystansowych. Tutaj widzicie nawet cały czas, e, ktoś je ma włączone. E, I powiem tak, nie widziałem, żeby ktoś w ogóle używał tego specjalnego King Skilla. E, także nie było to też takie ważne. Trochę tam kill pointsów udało mi się zdobyć na naszych rywalach, ale znowu bez przesady. Nie odczułem jakiejś ogromnej różnicy, jeśli chodzi o używanie jednostek dystansowych, ale tak jak mówię, wydaje mi się, że całkiem możliwe, że rywale w ogóle nie używali tej specjalnej umiejętności, e, kontra, e, siege'owej, powiedzmy, więc, e, pod tym względem chyba spoko. Może rzeczywiście ludzie nie są aż tak bardzo tym zainteresowani, jak mi się wydawało. Później jak przejęliśmy bramę, to już w ogóle nie używałem dystansowych, bo wiecie, to było bardzo dużo prze-, przemieszczania się. Ja tam może tymi dystansowymi wyszedłem kilka dosłownie razy, I jakoś tak, nie wiem, no wolałem mieć wszystkie marsze przy sobie, nie chciałem co chwilę przestawiać tego dystansu, chciałem po prostu pograć trochę inaczej. To jest właśnie też co fajne, jeśli chodzi o walkę tymi jednostkami dystansowymi, że właśnie jest opcja, nie? Ja mogę sobie używać tych jednostek, ale mogę ich też nie używać <laughs> i spoko. I wydaje mi się, że taka, taka wolność też jest ważna, że, że ja na przykład nie muszę grać cały czas jednostkami dystansowymi, a mogę sobie je odpuścić i mogę zagrać w inny sposób, także dla mnie to też było pod tym względem ważne. No także koniec, K V K się kończy, będzie teraz już tylko zbieranie surowców na następne. W sumie dla mnie nie jest to jakiś koniec świata. Szkoda mi, wiecie, tam technologii i tak dalej, tego, że nie ma opcji powalczenia dalej. Teraz będzie dłuższa przerwa. No ale jeśli chodzi o przyspieszenia, to w sumie spoko, bo tutaj przyspieszeń mam dużo i będę już na pewno wchodząc w kolejne K V K miał takie, że dobra, spoko, poradzimy sobie, zobaczcie, te trzydniowe jeszcze mam, dwudziestoczterogodzinne. Czuję się komfortowo z przyspieszeniami. Jeśli chodzi o moje farmy, to one też całkiem nieźle działały, może nie na pełnych obrotach, ale zobaczcie, ja musiałem tylko raz sobie dobrać kamienia z plecaka, więc praktycznie wszystko, co miałem w plecaku, to nadal mam. No i na następne K V K oczywiście też będę miał. Plus dozbieram sobie, mam nadzieję, byle jak najwięcej jeszcze właśnie tych moich, y, surowców, y, na następne K V K. Jak to wszystko będzie wyglądało, no to znowu zobaczymy. Nie wiem, jak będzie wyglądała migracja do naszego królestwa. Nie wiem, jak tam te wszystkie nagrody podzielą. Mnie to szczerze aż nawet tak bardzo nie interesuje. A ja w ogóle nie jestem w moim sojuszu, muszę się przenieść do, wiecie, do B T, bo my tutaj mamy, wiecie, już tam więcej tych gwiazdek. Czy będziemy mieli księżyc? Zobaczymy. Dla mnie ten księżyc nie jest aż taki ważny, czy tam ilość gwiazdek, ale podejrzewam, że to królestwu tak czy inaczej no bardziej jednak pomaga niż szkodzi. Dla mnie najważniejszą gwiazdą u nas w królestwie to jest Krajt, czyli nasz lider. I tutaj od niego bardzo, bardzo dużo zależy. Widziałem to w tym K V K. To jest w ogóle super, tak? Bo on jest świetnie przygotowany, mega aktywny, jeśli chodzi o wszystko, jeśli chodzi właśnie o leadership, jeśli chodzi o, o wiecie, o to, jak jest w polu, tak? Bo on też prawie zawsze wygrywał te wszystkie enemy elimination i tak dalej. Także super pod tym względem. Powiem wam, że naprawdę widać go, że jest, że jest bardzo go dużo i, i naprawdę on jest mocno przygotowany i nawet on chciałby zrobić jeszcze więcej tych kill pointsów, jeśli chodzi o K V K. No także cóż, jest trochę niedosyt, wiadomo, że ten niedosyt coś tam nie będzie tak źle, ponieważ my finalnie te K V K wygrywamy, czyli dalej będziemy mieli normalnie ołtarze, będziemy mieli ten zigurat i chyba też na końcu, nie chcę tam wnikać w te tematy, ale, ale ogólnie no K V K wygrywamy, więc to jest spoko. Czy mogliśmy zrobić coś, żeby to wyglądało lepiej? Wydaje mi się, że nie. Szczerze, walka pomiędzy wodą a wiatrem była bardzo wyrównana.
I ona tutaj była spoko. I ja szczerze od razu widziałem, że ta wojna na górze to nie będzie nic ciekawego, yy, bo było widać, że ogień jest słaby. Niektórzy mi próbowali mówić, nie, nie, wcale nie są tacy słabi, no ale jednak okazało się, że byli. <laughs> Byli rzeczywiście tacy słabi. No i teraz co my mogliśmy zrobić? Mogliśmy, yy, ktoś powie, no to trzeba było zrobić tak, żeby ziemia była przeciwko nas, yy, przeciwko nam. No gdyby ziemia była przeciwko nam, to po pierwsze nie mielibyśmy tych tam wolnych ołtarzy, stref i tak dalej, które no jednak są spoko, jak po pierwszej wojnie ktoś tam chce sobie chociaż na chwilę odpocząć. A po drugie, no przegralibyśmy K V K. Koniec końców, wiecie, nikt nie chce specjalnie sobie przegrać K V K. A bratanie się z ogniem było praktycznie podpisaniem się pod tym, że K V K się przegrywa. Nie ma tu ani jednego obozu takiego, który byłby w stanie z koalicją, w koalicji z ogniem wygrać K V K. Ech, ani my, ani woda, ani ziemia. Więc to takie właśnie totalnie przegranie. Ech, no i co z tego, że może wojna trwałaby dłużej i może byśmy my byli w, dokładnie w takiej sytuacji, jak teraz jest woda, nie? Że okej, co byśmy zrobili? Ogień się poddaje i my mamy teraz dwa super silne owo-, obozy i co mamy z nimi walczyć tylko po to, żeby na parę godzin wejść do Kingslandu i tam dostać mega oklep z jednej i z drugiej strony? Średnie to jest, nie? <laughs> Przyznajecie. Myślę, że niektórzy byli już w tej sytuacji, więc wiecie, o co chodzi. Ja nie mam żalu do wody. Ogólnie, e, chapeau bas, uważam, że to, co zrobili w strefie piątej, było fantastyczne, świetne zagrywki taktyczne. Bardzo dobrze sobie ustawili tą strefę piątą i szczerze, gdybym ja był kiedyś, e, w tym samym rogu, w którym oni byli, to wybudowałbym <laughs> wszystko tak samo, jak oni wybudowali. E, I jeszcze te, no jeszcze jak ktoś ma forty, to jest spowalnianie budowy wroga full fortami, to w ogóle było świetne, no ale to myślę, że my nie będziemy mieli na tyle fortów. Więc cóż, e, teraz będę miał trochę więcej czasu na inne rzeczy, na nich się skupię. E, podejrzewam, że trochę więcej będę mógł sobie też posiedzieć na Age of Empires Mobile. E, no i spoko, sobie zobaczę, jak to tam wszystko wygląda. E, nie tak pobieżnie, tylko może, e, trochę bardziej, przepraszam, trochę bardziej się wgryzę, co tam będzie. Może sobie pozrobię trochę testów takich, wiecie, w walce, bo podejrzewam, że będzie taka opcja, ale szczerze, ja nawet nie planuję jakichś, wiecie, dopełniania tych wszystkich tam challenge'y, czy questów, czy jak to nazwiemy. Raczej nie będę dobijał z tych szesnastu do trzydziestu milionów, e, tych, wiecie, zabitych jednostek wroga, czy to będzie dom T jeden, czy coś innego. Tam szczerze chyba nawet w tych nagrodach nie ma nic takiego, co by mnie aż tak interesowało i było dla mnie tak ważne, żeby mi się to po pierwsze chciało robić, a jest to czasochłonne, a po drugie no jednak traci się na tym trochę tych surowców, więc nie wiem, jakie tam są nagrody, może do dwudziestu milionów dobiję, zobaczę, zobaczę. E, ale jakieś takie nieznaczne pojedynki, gdzie chciałem sprawdzić pewne rzeczy, pewne ustawienia, walki w pewnych marszach, może podejrzewam, że będzie tutaj gdzieś zorganizowane jakieś takie miejsce, gdzie miecie, można sobie zrobić taką walkę jeden na jeden, to może tam sobie potestuję pewne opcje moich marszy, A może z kimś mi się uda też zawalczyć i wtedy będzie jeszcze całkiem spoko. Także trudno, moje K V K się kończy, niestety jutro live'a z Kinglandu nie będzie, ale oczywiście cały czas jestem w Rise of Kingdoms. Może przez to, że nie będę teraz u siebie, to mi się uda odwiedzić kogoś innego, a na dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!